Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie B. Odpowiadam na pana pytanie. Czy były kandydat na prezydenta Krzysztof K. z Białegostoku odzyska prawo jazdy? Czy były kandydat na prezydenta Krzysztof K. z Białegostoku odzyska prawo jazdy? Czy odzyska? Mhm. Czy odzyska? Um, no, karty tutaj nie są zbyt pozytywne. Mm, decyzja, nowy początek. No, o, jakby karty tutaj nie pokazują mi niestety e, żadnego pozytywu, tak, jeżeli chodzi o to odzyskanie prawa jazdy. To jest po kolei. A jakby so, gdzieś tam energetyka będzie sprzyjająca, no ale finalnie tutaj, no, no nie mam takich pozytywnych kart, tak. Co jest na tak piątka denarów, czyli jakiś brak, niedostatek, szeroko pojęta bieda. Tutaj nie ma jakby tego, o co pytamy, tutaj czegoś nie ma, dosłownie nie ma, jakiś jest brak, niedostatek. E, co jest na nie? No właśnie, karta e, siły. Tutaj ta kobieta jakby trzyma, ujarzmia tego lwa, tak, czy też tygrysa, ujarzmia, to potrafi to zrobić. No i to jest właśnie taka karta mówiąca w pozytywie, tak, w, w pozycji właściwej, mówiąca o tym, że potrafimy coś ujarzmić, potrafimy działać z czymś, tak, trzymamy w ryzach, trzymamy, no właśnie. No i to jest w negatywie karta siły, czy też mocy, tak, to jest w negatywie, co jest na nie karta siły, czyli przeszkadza właśnie to, że ktoś coś trzyma, <laughs> tak, no to jakby sam za siebie odpowiada, tak, czyli że no to prawo jazdy jakby no według kart będzie przetrzymane. Um, w negatywie karta siły, no właśnie, że nie, co, będzie to po prostu przeszkadzać, że coś jest gdzieś w jakimś miejscu, jest przetrzymane, jest um, zatrzymane, tak, i jakby no, no nie ma siły jakby się wydostać na takiej zasadzie. No i to jest przeszkodą, tak, to będzie gdzieś tam według kart przeszkodą. No i karta Rada, karta wieży. No karta wieży to jest, generalnie to jest, jest pozytywna karta, tylko że no nie w takich pytaniach do, do końca, bo karta wieży mówi o tym, że um, jakby należy zburzyć wszystkie fundamenty, tak? Należy zburzyć wszystkie jakby um, um, op, wszystkie opinie, wszystkie jakby um, cały nasz światopogląd, tak? Że to wymaga e, z, jakby zburzenia, zdewastowania, ażeby coś nowego się narodziło i o to właśnie tu chodzi. Karta Rada Wieży. Zburz wszystkie stereotypy, zburz wszystkie schematy, mechanizmy działań, których używałeś, e, używałaś, tak? Na których się opierałeś, opierałaś, ponieważ to już nie działa w tym momencie, tak? Czyli jakieś zburzenie, po prostu wydarzenie, które e, zburzy wszystko, tak, na czym się do tej pory opieraliśmy. No to No nie odpowiada pozytywnie na to pytanie, tak? Dalej tutaj sobie możemy jeszcze kilka kart, żeby dokładnie tutaj dointerpretować i jak naj, najdokładniej tutaj zanalizować. No tu mamy kapłankę, tak? To jest karta kapłanki, czyli jakaś tajemnica. Kapłanka zawsze wnosi tajemnicę, czyli wydarzą się takie sytuacje, takie zdarzenia, mm, których nie wiemy i nie mamy prawa wiedzieć, tak? Ponieważ one idą jakby z losu, tak? Z przeznaczenia. To jest tajemnica, czyli wydarzy się coś takiego, o czym nie wiemy, a co będzie miało wpływ ogromny na bieg zdarzeń. I tak tu właśnie się pokazuje. Tu mamy jakąś kartę maskę, tak? Dziewiątka kielichów. To niby jest dobra karta, no ale ona mi bardzo często mówi o tym, że ktoś nakłada maskę, albo że coś nie jest tak, jak nam się wydaje. Ktoś nie jest tak, jak nam, jak nam się wydaje, ktoś udaje to kogoś, ktoś, mm, co, czy też coś, tak? W świecie jakby e, takich, no nie wiem, przedmiotów, tak? Coś udaje, że jest e, czymś innym, tak? Coś nam się wydaje, że jest, no, to jest karta maska po prostu. Dalej mamy e, as mieczy, tak? As mieczy i karta głupca, czyli decyzje, takie już konkretne decyzje, tak, e, czy też postanowienia, jakieś wyroki, tak, decyzja, as mieczy, decyzja co do jedno, jakiejś nowej drogi, związana z jakąś nową drogą, z jakimś nowym początkiem i tu rzeczywiście będzie już ta decyzyjność, tak, natomiast dalej, albo odcięcie się od czegoś i, zaczę- i, i plan rozpoczęcia nowej drogi. Dalej mamy tutaj tak, siódemkę denarów. Siódemka denarów mówi no o czekaniu, tak jakby mm, te de- decyzje mm, miały, no, rozpoczęcie nowej drogi miały być gdzieś tam oddalone, odroczone, tak, na takiej zasadzie. Dalej mamy e, powrót do sprawy, która gdzieś tam była w przeszłości, czy też do sprawy, która nam się wydaje, że była zamknięta, no i to jest właśnie powrót rycerz kielichów, no powroty do przeszłości, do jakichś doświadczeń z przeszłości. Dalej mamy znowu króla buław, tak, czyli mężczyznę takiego charyzmatycznego, temperamentnego, który gdzieś tam działa, zaczyna w tym działać, zaczyna jakby walkę, tak, to jest energetyka bardzo taka ognista, buławowa, dynamiczna. Dalej mamy kobietę jakąś taką, która się kieruje. No tutaj mam karty osobowe, tak, czyli jakieś osoby, które będą się wtrącać, mieszać, e, kobietę, która decyduje o czymś, tak, e, która jest decyzyjna, jest bardzo mądra, idzie przez jakby pryzmat rozsądku, intelektu, nie kieruje się emocjami absolutnie, ani impulsami żadnymi. No ale tu dalej mam czwórkę kielichów, czyli no jakby marzenie za czymś, rozmyślanie za czymś, e, czekanie. Ta, ta osoba no, ma trzy kielichy przed sobą, no a tęskni do, jakby do tego czwartego, tak, patrzy za nim, e, pragnie tego czwartego kielicha, no ale go nie ma, tak? Czyli to też jest taka karta niedostrzegania wartości czegoś, co mamy, niedoceniania, niedostrzegania rzeczy, które mamy w obrębie wzroku, tak? Niedostrzegania jakby szans, przegapiania szans, e, niedostrzegania takiej miała wartości, czy też tego, co mamy przed nosem, tak? Także no tutaj karty nie odpowiadają pozytywnie, e, czyli według kart, no mm, pan Krzysztof e, No według kart no nie odzyska e, w, m, prawa jazdy. Tutaj po prostu zadziały się rzeczy, o których nie wiemy, a będą miały wpływ na dalszy jakby bieg zdarzeń. Także no, no tak to wygląda. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, e, życzę samych trafnych decyzji, dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.